Hejka dziewczyny i chłopaki, witam się z Wami w kolejnym filmiku budżetowym i dzisiaj zaoszczędzimy sobie trochę kasy, bo powiem Wam, że miałam taki nieoczekiwany przypływ gotówki, co mnie <laughs> bardzo cieszy. Nie spodziewałam się tych pieniędzy. Wiecie jak to pod koniec miesiąca to już tak nie ma za bardzo tej kasy, przynajmniej u mnie. Staram się więcej oszczędzać początkiem właśnie no, miesiąca. I słuchajcie, gdzieś tu miałam mój kalkulator, ale go nie. O, jest, przecież jest. <laughs> Dobra, słuchajcie, mam kasę, mam tak 200, 100, 200, 3, 4, 5, 6, 7 i 10, czyli mam 550 zł. Tak, zgadza się, tyle miało być i tyle jest. Troszkę mi się udało rozmienić, ale i tak nie wszystko, więc dzisiaj się zabieram za oszczędzanie. I na sam początek leci binder chłopaków, dlatego że słuchajcie, ja zapomniałam tutaj o tym oszczędzaniu. Ostatnio też sobie nie ostatnio sobie nie zapisałam i to właśnie problem. Nie wiem, czy ja tym pisałam, chyba nie. Bardzo są miłe takie niespodziewane dodatki na konto wpływające. I 21, czyli 35 zł. Czy ja mam jakieś drobne? Mam. Mam piątkę. Zapomniałam o tym, słuchajcie. Po prostu zapomniałam na śmierć. Dobra, nie mam żadnych drobnych, więc będzie trochę kiepsko. Dobra. I tu będzie... Dziś jest 20, kiedy to nagrywam. Plus 35. Czekajcie, nie chce mi się myśleć. 35, 197. Mega się cieszę. Dużo tu kasiury, a to dopiero jest, słuchajcie, marzec. A gdzie reszta? Więc super. Dobra, jak już tu jestem przy tym binderze chłopaków, to może sobie coś tu... Ej, patrzcie, ile mamy drobnych. O, to nie jest głupi pomysł. Może tu sobie coś pozamieniam. Przełożę sobie tą kasę tutaj.
Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Właśnie tak nagle czary mary. Zobaczymy, co my sobie tu możemy rozmienić, zamienić. Tak, 10, 20, raz, 2, 3, 4, 5. Dobra, to zostawię. Czyli tak, jeszcze 10, 20, 30 zł tu wrzucimy. I teraz zrobimy tak jeszcze sobie dziesiątkę i dziesiątkę. Taki miszmasz, ale okej. Dobra. Coś tu podrapnę. Jedno pole podrapiemy, tylko czekajcie, bo jest. Misiowa zdrapka. 10 zł. A, może jeszcze jedno. Czyli dycha i 25. Dobra. 25. Dobra, bo chcę dzisiaj chociaż po troszku wszędzie włożyć. Dobra. Tego konika na razie zostawiam. Słuchajcie, w ogóle muszę zobaczyć, czy widać. Widać. Powinno być ok. Dobra, zabiorę brata na koniec świata. Mam tutaj zdrapki od Agnieszki, więc może sobie coś podrapię. Włożyłam sobie tu jakby więcej. Dobra, zdrapnę sobie. Łomatko, 25. No nieźle. Dobra, to może tyle. Potem jak chcę jeszcze gdzie indziej, to... Albo dobra, jeszcze zaryzykuję. 25 i... Dobra, 30 zł. Może być. Z grubej rury, nie? Dobra. Okej. Dobra jest. <laughs> 30 złotych. Dobrze. No. <laughs> Wiosna już po prostu puka do drzwi, ale coś jeszcze się nie może zdecydować, czy przychodzi, czy nie. Taka niezdecydowana. Dobra, i teraz tak, gdzie ja miałam iść? Dobra, idę jeszcze tutaj, słuchajcie, bo ja bym bardzo chciała, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz zrobić. Tu już mam w ogóle marzec uzupełniony, cieszę się bardzo, przeogromnie. To na razie nie. Może ten budżet Justyny sobie drapnę, znaczy rzucę. Coś tutaj sobie wrzucę. W sumie mi niedużo zostało. 3 razy rzucić.
A rzucę sobie raz kostką dwudziestościenną. Zobaczymy, co wypadnie. Dziesiątkę. Dobra, a ja tu pisałam czarnym. 10. Oj, co to za kolor? Jakiś brązowy. O nie, ale brzydki. Powiem Wam, że coś ostatnio, jakiś miałam spadek energii. Coś się źle czułam na początku tygodnia. Ja powiem Wam, że wcale mi się to nie podobało po prostu. Dobra, rzucę jeszcze tutaj na dzień mamy. Trochę boję się rzucać, bo tu mi zawsze, patrzcie, i znowu 16. Jezu, czemu to wyzwanie <laughs> tyle tutaj? 16. 16, dobra. Zobaczmy. Ajajaj. A nie, bo coś tu drobnych jest, to nie. To zrobimy tak. Aha, czekajcie. Czekajcie, muszę pomyśleć. 50 odjąć 16, czy ja bym miała tyle pieniędzy? 34. 30. Czy tak? I włożę sobie 50. No, jeszcze tu rzucę i już uzbieram stówkę po prostu tutaj. Tak, dobra. I na zdrowie też chcę coś kasy tutaj dać. Może tak bym zrobiła, że wrzucę tutaj 50 zł w sumie. 50, czyli tak, tu już tu ta dziesiątka jest zrobiona, ale tu żebyśmy mieli od razu. I tu 40, tak? Tylko ciekawa jestem, czy tu będzie tak, że 40. No nie. No to skreślę 50 i jeszcze dołożę dychę. I tak zrobimy i tak będzie ok. To ja już tu po prostu włożę sobie naprzód. I tę dyszkę jeszcze tutaj włożę. Ok, tu już mam, słuchajcie, może bym to coś rozmieniła. Raz, dwa. Dobra. Będę sobie tak na bieżąco rozmieniać, bo nie mam po prostu. I tak trochę rozerwałam tych pieniędzy. Powiem Wam, że mi się nawet udało. O, dwie stóweczki już jest w zdrowiu. Także super. Słuchajcie, Jack by oszczędzał. Trochę boję się tego Jacka, ile tu będzie hajsu do oszczędzania. Ale drapnę sobie.
14. Dobra, jeszcze jedno zrobimy. 14 i może tu. O, widzicie, jak milutko, 20 zł. No i super. 20. Jak ja kocham takie dodatkowe pieniążki, to szok. Znajdź swoją przepowiednię. W ogóle ostatnio się śmiałam sama do siebie z tego, ile, co to może być. Tu idziemy od dołu. Czekajcie, ale tu nie ma pieniędzy. Ale nie, są 8 zł. Czeka Cię zaskakująca zmiana, która otworzy nowe drzwi. Wiecie co? To coś chyba jest w tej przepowiedni, bo ostatnio cały świat daje mi znaki, żebym coś zrobiła. Nie jest to jakby związane tutaj z moim budżetowym światem, tylko zupełnie coś innego i po prostu ta przepowiednia coś mi tu chce powiedzieć. Dobra. Nie no, mega to jest boskie wyzwanie od Agnieszki. Dobra, słuchajcie, okej, idziemy dalej. No, jest to związane z moim takim drugim hobby, żebym po prostu skończyła to, co zaczęłam kiedyś już jakiś czas temu i nie mogę się do tego przybrać i tak to właśnie jest. Dobra, i słuchajcie, tu już dzisiaj losujemy, to już nie ma bata. Tu jest kostka dwunastościenna i mamy 8. O, jak ja lubię zdrapeksy. Dobra, może pójdziemy po kolei, bo ja lubię bardzo. 12. Jeśli ktoś byłby zainteresowany tą książeczką, to ta książeczka jest do pobrania na moim kanale. Znaczy w zakładce posty za darmo. 12. No, coś tu mam może drobnych. Mam tu jakieś drobne, no, ale dam tak. 12, dobra. Tu mam osobne kasiurę do tego. Dobra, jeszcze raz sobie coś rzucę. Dobra, i parę tak. 1. No to teraz dziesiąteczkę. Czekajcie, bo ja to tak wkładam, a to bez sensu. Dobra. Jeszcze może raz. Uciekło. Znowu 1. To teraz damy piątkę. Dobra. Idziemy dalej. 12. No i tu jest rzut kostką dwudziestościenną, więc muszę sobie wymienić i to już będzie ostatnie.
6. No dobra, nie mam. To dam 7. I napiszę 7, oszukam przeznaczenie. Dobra. No i tutaj sobie wkładam to. Cyk. Grosz do grosza i się zbierze. Książeczka lato, bo tak żeście zdecydowały, prawdopodobnie będzie gdzieś w połowie kwietnia, jeśli uda mi się zrobić. Tak, dziewczynki, oczekujcie. Oczywiście będzie za darmo ta książeczka. Zima, lato, wiosna, jesień będą za darmo te książeczki u mnie na karcie społeczności. Dobra, czyli to mamy i został mi jeszcze jeden binderek. Czekajcie, to ten? Nie, oczywiście jak zwykle się pomyliłam. Dobra, czekajcie. Dobra, przeliczmy w ogóle ile mamy jeszcze kasy, bo chcę tutaj raz, dwa, 100, 250, 300 złotych. No dobrze, 310, 312 nawet. Dobra, no to słuchajcie, będziemy lecieć po kolei. Tutaj może bym już tutaj tak zrobiła, że dam 20 i może już następnym razem skończę tutaj to wyzwanko. Czekajcie, ile tu w ogóle jest kasy? Teraz zobaczę, może sobie jeszcze raz zmienię. 2, 3, 4, 5, 6, 7. O nie, nie bardzo. Chociaż mogłabym sobie rozmienić o 50. O, dobra. I jeszcze raz sobie, o na przykład sobie dodam 30, będę miała całą stóweczkę. No chodź tutaj. I te wszystkie wyzwanka, które teraz robię, to są z tego mojego najnowszego e-booka paryskiego. Dobra, to mamy zrobione i tu idziemy. Idziemy po kolei, tak jakby, nie? Zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj mam dołożyć 60. I 120 zł. Dobra, to kolejne wyzwanko ukończone.
Jezu, przepraszam. Dobra, tu mamy sporo, ale idziemy. Idziemy w to. Tu może też tak, słuchajcie. Czyli tak, tu będzie 80. Raz, dwa, trzy. Dobra. No i co? I tu damy całą stóweczkę. Chciałabym zrobić ten e-book <laughs> do końca marca, ale jest to niemożliwe po prostu, bo tu jest trochę za dużo kasy. Ale może gdzieś tam do połowy kwietnia się wszystko uda i zaczniemy nowy kolejny. Jakiś piękny. Dobra, i tu. Co my tu możemy? To może chodźmy po kolei. Tu coś będziemy działać. Dobra, ile my tu mamy? Mamy, patrzcie, jeszcze mam super kasę. Dobrze, a w ogóle ile tu jest już tego wszystkiego? 5, 10, 20, 30, 40, 50. No to już. 5, 10, 15, 20, 20, no tak. Także dotąd mamy już uzupełnione wszystko. Patrzcie, mega mi się to, jeszcze to dodatkowe to wyzwanie. Czyli tak mamy 6 skończonych. Dobra, lecimy dalej. Czy my coś tu będziemy jeszcze mogli zdziałać? Tutaj też jest przy wieży Eiffla. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. 80. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze. I tu słuchajcie, matko, zostało mi 20 zł, ale tu mam takie jakieś otwierane, to chyba tu pójdę. Tu pójdę. Czyli mam 20, tak zrobię. 10, 5 i 5. Dobra, i to wrzucimy.
Dobra, i słuchajcie, tyle w zasadzie. Niedużo mi zostało tego, naprawdę, no naprawdę niedużo. Także spokojnie myślę, że do połowy kwietnia postaram się to jakoś ogarnąć. Może jeszcze w marcu jakaś stówa to też tu włożę, chociaż za stóweczkę. I mega się cieszę, bo tak mi idzie ten e-book jak żaden inny, naprawdę. Tu skończyłam, już też skończę następny raz. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, kurczaki jeszcze tu mam. No, ale słuchajcie, ja jestem zawsze optymistką, więc jak najbardziej postaram się tutaj to skończyć jak najszybciej. Właśnie ten cały e-book i sobie wymienię jakieś kolejne. Dobra, zostało mi 2 złote, ale nic z nim nie robię. Widzimy się w kolejnych filmikach budżetowych i już, tak jak mówiłam, filmiki będą zawsze we wtorek i w piątek. Postaram się ustalić jakąś stałą godzinę, może o 17:00. Tak będzie dobrze. Także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku budżetowym. Buziaki, pa!